Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi parafianie i drodzy sympatycy naszego bydgoskiego Sacre Coeur. Za tydzień rozpoczynamy Adwent, czyli okres oczekiwania świąt Bożego Narodzenia. A już coraz częściej w wielu miejscach pojawiają się mniej lub bardziej pseudoświąteczne dekoracje w takim stylu. Niebawem, jak tylko rozpocznie się Adwent, bo już przed Adwentem są, jest w wielu miejscach są dekoracje, jakieś tam choinki, bombki, światełka, gwiazdki, co się nie dzieje. A jak tylko rozpoczniemy Adwent, to rozbrzmieją w radiu, z głośników, w sklepach, na ulicach kolendy, a także rozmaite jingle bells, czy drummer boys, czy tam inne amerykańskie wydziwasy. Adwent utonie w klimatach pseudoświątecznych. I tego się bardzo obawiam. Kochani, nie dajmy się zwariować. Przecież czerwień i zieleń, obce zresztą naszej tradycji, to zostało przywiezione ze Stanów Zjednoczonych, bynajmniej nie odpowiadają klimatom adwentowym. Adwent to jest fiolet. Radosne oczekiwanie, ale jednocześnie podejmowane wyrzeczenia, umartwienia, przygotowanie się do odpowiedniego przeżycia świąt Bożego Narodzenia. Powinniśmy wszelkie spotkania opłatkowe ze śpiewaniem kolęd, z tradycją potraw wigilijnych przeżywać od Wigilii Bożego Narodzenia poczynając. Wiem, że to jest dzisiaj walka z wiatrakami, że większość odbywa się już w Adwencie, że z niektórych może i ja się nie, nie wyłgam. Niemniej trzeba na to zwrócić uwagę i starać się wracać do normalności. Pierwsze życzenia powinniśmy sobie składać w gronie najbliższych, przy stole wigilijnym, a potem dzielić się opłatkiem z innymi. Dzięki temu to pozwalałoby nam przeżyć właściwie Adwent. Niech ten Adwent nie będzie przyćmiony rozmaitymi reklamami, kolendami, jingle bellsami, chodzącymi jakimiś tam pajacami czy gnomami w czerwieni, nie mającymi nic wspólnego ze świętym Mikołajem. W tej całej srogiej, wulgarnie tandetnej reklamie. Przecież to jest srogie ladaco. Starajmy się pięknie i głęboko przeżywać Adwent.
Postanówmy sobie coś. Podejmijmy jakieś wyrzeczenia w czasie Adwentu. Na przykład może, może sobie ktoś, zwłaszcza młody człowiek, który nie lubi wcześnie wstawać, postanowić codziennie wstać wcześnie rano, przed świtaniem i udać się na godzinę szóstą do kościoła na roraty. Takie tradycyjne, klasyczne, takie jak powinny one wyglądać. Roraty zawsze były przed świtaniem. Choćby do naszego bydgoskiego Sacre Coeur. Będę odprawiał codziennie od poniedziałku do, soba, do soboty mszę świętą roratnią, poprzedzoną śpiewaniem godzinek, na którą z całego serca jak najgoręcej zapraszam.
Rorate caeli super, et nubes fluant iustum.